Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. No i dzisiaj lecimy z kolejnymi testami. Przyszedł czas na testy Emira. Ostatnio testowaliśmy Wezyra i nawet poszło tam w miarę ok. Zobaczymy, jak Emirowi pójdzie. Emir do tej pory nie prezentował się jakoś źle, ani też w sumie nie za dobrze. I w miarę jak już się rozbuduje, to potem tworzy te jednostki, kasy, coś tam ma, więc zawsze jest w stanie się bronić i atakować. Zobaczymy, jak mu to wszystko wyjdzie. Ok, zaczynamy. Pierwszy pojedynek ze szczurem oczywiście. Ok, wybiera się szczur z atakiem. Zobaczmy, o 530 jednostek, ale u Emira 660 jednostek, więc tu zaraz szybko się wybroni i poleci na szczura. Będzie koniec pierwszego pojedynku. Nie wiem, czy ile Emir atakuje, trzeba to sobie obczaić, żeby później w następnych pojedynkach wiedzieć mniej więcej, kiedy on zaatakuje, ale wydaje mi się, że jakieś może 680? Ok, 685, to byłem prawie że blisko. Dobra, szczur, no przy tylu jednostkach to nawet nie ma co tu myśleć, że może się wybronić jakkolwiek. Więc tu już sobie mogę zapisać, że wygrywa Emir.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak.
Tylko widzę, że Emir tak w sumie mocno rozciąga trochę te wojska. Zobaczymy, jak z innymi mu pójdzie. Okay, drugi pojedynek z wężem. Let's go. Okej, zobaczymy, jak to zaraz wyjdzie. Z wężem może być troszkę ciężej niż ze szczurem. Tam Emir miał o 100 jednostek więcej, tu prawie 320 jednostek przewagi ma wąż i właśnie się chyba wybiera z atakiem. Ciekawe, czy udałoby się na tyle strat zadać Emirowi, żeby go jakoś przyblokował i zdążył dozbierać potem wąż do następnego ataku. Chociaż z tymi zbrojnymi w starciu to ci włócznicy nie mają szans. Tym bardziej, że się rozeszli. No właśnie, łucznicy sobie prawie że dali radę. Okej, wybiera się Emir. U węża dość sporo jednostek, 840 jednostek. Ciekawe, czy sobie z tym poradzi. Bo łuczników jest tam naprawdę dużo. No i zobaczymy, czy ci zbrojni by sobie poradzili. Łuczników konnych już nie ma, pałkarzy też. I szczerze, jak się by wąż wybronił z tego ataku w miarę i zaraz potem sam zaatakował, no to myślę, że może i nawet pokonać Emira. Naprawdę tym zbrojnym będzie ciężko, chociaż przebić się przebiją, ale czy to wystarczy? No tak średnio to wygląda, że to wystarczy. Dobra, dużo jednostek pokonał, ale to jeszcze niewystarczająco, dopiero połowa armii węża została pokonana. Kolejny atak węża, 920 jednostek tam było. 400... Ile tam? 50 ma? 480 już. Emir ma jednostek, więc powinien się na spokojnie wybronić. Ale na razie tak ciężko zobaczyć, kto tu może wygrać tak naprawdę. Wydaje mi się, że to nawet mógłby się pojawić remis, gdyby wąż jeszcze dozbierał ile tam dwa ataki potrzeba i będzie w sumie remis. Jeszcze tu zobaczcie, teraz łuczników ustawił w ogóle. O kurde. Podchodzi już za blisko, ale coś tam strat zadaje. I jeszcze podpalił w ogóle.
No proszę, no proszę, czy tu będziemy mieli wygraną węża? Czy tu nie będzie blokady przypadkiem? Patrzcie, nawet tu się wszystko udało zniszczyć podpaleniem. No proszę. Okej, Emir zaczyna się odbudowywać. Miał drewna, żeby sobie tu wszystko odbudować. Jednostki też zaczyna tworzyć, ale zobaczcie, ma dopiero 170, a u węża już powoli się zaraz będzie zbliżało 800 jednostek znowu. Więc tu wcale tak Emir nie będzie miał łatwo, ale może się wybronić przed kolejnej fali. Okej, wybiera się wąż z kolejnym atakiem. 1000, prawie 200 już jednostek, 470 u Emira. Wydaje mi się, że Emir na tyle się zdążył tu rozbudować ponownie i stworzyć jednostek, że jest w stanie się obronić. Czy jednak taka ilość, chyba że jakoś bokiem przejdą, patrzcie. Czy dałoby radę? Nie, no wybronił się, ale znowu pożar. Teraz co prawda nie wytraci tych jednostek, bo oni aż tak nie wyjdą. Ale wygląda na to, że będzie to remis, bo Emir nie zdążył zbierać do ataku, a wąż na pewno zdąży zaatakować jeszcze raz i to już będzie ostatni atak. Okej, wybiera się wąż z piątym już atakiem, 700 jednostek u Emira, więc raczej ten atak na pewno się nie powiedzie. Więc mamy tu remis, to jestem zaskoczony, myślałem, że na spokojnie z wężem sobie Emir będzie w stanie poradzić, ale te dwa podpalenia plus to, jak szybko wąż rekrutuje, no zblokowały trochę Emira. Raz tylko udało mu się tak naprawdę zaatakować z tym większym atakiem, a później już nie był w stanie w ogóle dozbierać tych jednostek. No i proszę, i będziemy mieli tu remis i jeszcze ponownie podpalenie. Chociaż jakby... Dobra, nie, myślałem, że może jakby te jednostki się tu spaliły, to jeszcze może ci łucznicy by coś tam mogli zrobić, ale tak nie da rady. Okej, no to mamy remis, no jestem w szoku. Przejdźmy do kolejnego pojedynku z Wieprzem tym razem. Okej, jako pierwszy wybiera się z atakiem Emir, 660 jednostek, ale 600 jednostek również u Wieprza. To nie wiem, czy sobie poradzi z tym wszystkim. Łuczników też coś tam jest. No, arabscy zbrojni nie będą mieli lekko. Zobaczymy, jak się zestakują. O, nie ma szans. Ale duże straty też u Wieprza. Tyle samo praktycznie stracili. A tu jeszcze zmierzają katapulty i teraz Wieprz może mieć kłopoty. Wybiera się Wieprz z atakiem na Emira. 600 jednostek u Emira, już 800 jednostek, więc tu znacząca przewaga. Myślę, że jak w miarę by się Emir wybronił z tego ataku, to mógłby zaatakować. Bo dużo to on nie powinien w sumie stracić, tym bardziej, że Wieprz już trochę stracił. 150 jednostek, no właśnie, to jest ta przewaga zawsze. I teraz zawsze z Wieprzem było tak, że jak on zaatakuje i wytraci tą armię, to później większość go była w stanie już pokonać. Bo on wcale tak szybko nie rekrutuje, on ma jednak ten... Okay, no i wybiera się Emir z atakiem i teraz powinno już się udać. 930 jednostek u Emira, u Wieprza tylko 400 jednostek. 200 mniej jednostek niż w poprzednim ataku. A tam w tamtym ataku pierwszym wytracił już tak dużo, więc tu mając przewagę prawie że 500 jednostek, Emir musi na pewno sobie już dać radę.
Bez problemu już poszło. Okej, czwarty pojedynek z Wilkiem. Zaczynajmy. Okej, wybiera się Emir z atakiem. Oho! Wilk też się wybiera z atakiem. No to chyba mamy po Emirze. Łucznicy tu po drodze trochę wystrzelają. O, tutaj to już w ogóle. Armia Emira się rozpłynie. Ale w sumie dużo wilk też stracił. Czy to wystarczy? W teorii tak. Chyba że gościu z olejem. Patrzcie, chociaż jeszcze ci zbrojni? Ty, wybronił się i jeden i drugi, niesamowite. Okej, wybiera się armia wilka. 1130 jednostek tym razem i 770 u Emira. Emir w sumie też był bliski ataku, tu prawie była kolejna wymiana. No ale coś, nie chce mi się wierzyć, żeby ta armia sobie poradziła z taką ilością, którą tu ma Emir. 750 jednostek, już tu prawie 150 straconych. Armia Emira może się dobrze zestakować. O, jeszcze jakieś pożary w ogóle. Ej, dobra, tymi pożarami sobie Emir chyba sam zepsuł jeszcze bardziej. Okej, no to tak jak będzie, to sobie na pewno poradzi. Okej, piąty pojedynek z Saladynem. No, z Saladynem powinien sobie w sumie nie poradzić. Okej, atakuje Saladyn. Saladyn dozbiera jako pierwszy. Tu widać przewagę w tej rekrutacji, jest znacznie szybsza. 270 jednostek, praktycznie więcej ma Saladyn. Czy ten atak mógłby się tu powieść od razu? W sumie szybko przeszedł i jeszcze podpalenie później będzie chyba. Chociaż nie, tam nie przeszło dalej. Znowu sobie ten olej wylewa Emir na siebie. No Emir tu będzie miał ciężko z Saladynem. Okej, myślałem teraz, że może Emir zaatakuje jako pierwszy, ale tu znowu Saladyn dozbierał do ataku. 1050 prawie że jednostek miał. A u Emira 570, więc prawie o 1000 więcej. Okej, atakuje Saladyn. Myślałem, że to Emir może będzie atakował. Miał 570 jednostek, to tam mu brakowało 100 jednostek około mniej więcej do tego ataku. A Saladyn miał 500 jednostek więcej, udało mu się szybciej w ogóle wyjść z tym atakiem. No i czy teraz to się powiedzie? No okej. Ale ten Emir to jest podpalany co chwilę, chociaż teraz jakoś mega szybko się ugasiło. Ale no szkody ma coraz większe, więc tu zaraz przyjdzie taki atak, że będzie wystarczający już, żeby pokonać Emira. Teraz pewnie będzie taka sytuacja, bo tak jak mówiłem, tam Emir był bliski do zbierania do ataku. Teraz Saladyn jak będzie potrzebował więcej jednostek, tam już może z 1000, ile on teraz tam miał? Z 1070, to teraz około 1200 coś tam będzie atakował. I teraz Emir na pewno już zdąży dozbierać do ataku, zaatakuje, nic mu się nie uda, straci armię i Saladyn pewnie przyjdzie i już go dobije tylko. Ej, był lag, wybiera się Emir z atakiem, no właśnie, tu już 1200 ma Saladyn, więc praktycznie dwa razy więcej. Jak Emirowi nic tu się nie uda zrobić, to będzie szybka kontra i szybki koniec tego pojedynku.
Bardzo rozciągnięte te wojska Emira są też.
Jesteśmy atakowani.
Te balisty i mangonele tu prawie, że większość wybiją. No nie ma szans, żeby tutaj coś zrobił. Tyle co tam jakieś właśnie grupki asasynów czy coś tam poniszczył. Nic więcej, to są jedyne straty, jakie tu zadał praktycznie. Ewentualnie ci łucznicy konni z początku coś powybijali z wież, może paru łuczników. No i zaraz to będzie 1000, ile zostało Emirowi? 200, no a tu 1100. Zrobi te 100, 200 jednostek i będzie atak na Emira już ten ostatni. Okej, wybiera się atak. 1270 jednostek praktycznie już i 378 tylko u Emira. To jest bardzo mało. 1000 jednostek prawie że przewagi, więc z tego już Emir się nie wyciągnie. No chyba że jakiś znowu pożar się pojawi, Saladyn może spali swoją armię, to tylko chyba to byłoby w stanie uratować.
Sprawy nie mają się dobrze. One nieważne.
No właśnie. No i mamy koniec. Emir przegrywa. Następny w kolejce Kalif. Z Kalifem, no właśnie, z Kalifem to różnie bywa. Kalifa łatwo było zblokować. Nie wiem, czy Emir chyba tam jakieś jednostki wysyła czasem do poniszczenia, ale nie będzie to raczej chyba na tyle dobre, żeby jakoś Kalifa zblokować. No zobaczymy, jestem ciekaw tego pojedynku. I tak patrzę, ile rekrutują i tempo rekrutacji mają dość podobne. Kalif troszkę zaczyna tam wyprzedzać, ale to tylko dlatego, że on tych podpalaczy dużej ilości robi. Ale na razie idą łeb w łeb z tą rekrutacją. Okej, wybiera się Kalif z atakiem jako pierwszy. O, nie wiem, czy laga właśnie nie było drugiego. Czy Emir znowu przegra przez to, że sobie sam zepsuje tym timingiem? Na to wygląda, że jest duża szansa. Emir standardowo musi sobie zepsuć.
Wiadomość od O jasna cholera!
Jest jak jest. Tak jak Wezyr nie może mieć meczu bez wpadnięcia w Smolnerowy, tak Emir nie może mieć chociaż jednego odcinka bez zepsucia sobie czegoś, no. Okej, następny w kolejce Sułtan. Sułtanem? No Emir z Sułtanem powinieneś chyba dać radę, co? Jak tu byś przegrał jakoś, to ja nie wiem. To już mnie zaskoczysz i to w zły sposób. Okej, Sułtan zaatakował ze startu i tu widzę, że coś tam Lord oberwał. Tam jakichś trzech zbrojnych chyba go dopadło, ale widzę, że zaczął jednostki rekrutować troszkę, więc nie będzie takiego drugiego szybkiego ataku. A jakby był drugi atak, to mógłby się już źle zakończyć dla Emira. Tu mało brakło. Okay, tylko teraz to widzę, że Emir przejmuje inicjatywę. Katapulty, oj, to dość dobra. Coś tam poniszczy, ale no mury wyglądają tragicznie. Tu spowolniony zostaje Sułtan za każdym razem, jak tylko te jakieś jednostki przyjeżdżają. Okej, atakuje Emir, no i to powinno się zakończyć wygraną Emira. U Sułtana tylko 150 jednostek.
Więc raczej od tych wszystkich zbrojnych się nie będzie w stanie wybronić. Dokładnie tak. Okej, przyszedł czas na Ryszarda. Ryszard wiemy, że jest lepszy. Więc tak ogólnie jak Emirowi nawet dobrze szło, bo szybciej atakował, szybciej zawsze rekrutował. Teraz czy tak będzie? No nie wiem. Emir widzę, że jeszcze swój jeden z największych zamków robi, jaki nie największy. Więc na pewno musi się na niego sporo wykosztować, to Ryszard będzie mógł wykorzystać. Okej, atakuje Ryszard, jako pierwszy dozbierał 620 jednostek i 600 jednostek u Emira. Więc mają podobne liczby. No i pytanie, czy armia Ryszarda byłaby na tyle silna, żeby pokonać 600 jednostek? W teorii, jakby się dobrze zestakowało, szybko przebił, o właśnie. Okej, tu już pod koniec były jednostki Emira lepiej zestakowane, więc się nie uda. Ale straty na pewno duże. 350 jednostek straconych. Okay, wybiera się teraz Emir, 680 jednostek i 570 już u Ryszarda. Więc Emirowi też na pewno nie będzie lekko podbić ten zamek. Raczej sądzę, że to jest aktualnie niemożliwe, by przebić się przez taką ilość zbrojnych u Ryszarda. Wiemy, jak ciężko przebić się z tych wszystkich pikinierów i zbrojnych u Ryszarda. Więc raczej ta ilość jest zbyt mała. Nawet gdyby było tu dwa razy tyle jednostek arabskich zbrojnych, myślę, że i to by nie wystarczyło. Ryszard nie odniesie chyba takich dużych strat, jak to u Emira było. No właśnie. I teraz Ryszard zyskuje przewagę. Okay, wybiera się Ryszard z atakiem. 885 jednostek u Ryszarda, Emir 740. Jest jakaś szansa, jest przewaga w jednostkach. To mogłoby się udać, gdyby się Ryszard dobrze zatakował. Przebić się przebije raczej szybko. Tym bardziej, że ta wieża jest dość mocno rozwalona. Więc nawet nie będzie dużo czasu, żeby te jednostki aż mocno się jakoś zaczęły rozchodzić. O właśnie, teraz zobaczmy. Emir zaczyna tracić, ale Ryszard zaczyna więcej tracić. No właśnie, tych jednostki z siedziby miały mniejszą taką drogę. A tu jeszcze troszkę jednostek nie doszło, no właśnie. No i teraz Emir w sumie robi sobie przewagę. Czyli wybiera się Emir ze swoim trzecim atakiem. Zobaczymy. Ma teraz 300 jednostek przewagi nad Ryszardem. Czy to mu coś pomoże? Czy będzie w stanie jakoś bardziej zblokować Ryszarda? Przebić się, mówię, raczej tym bardziej się też nie uda. Przebicie raczej do środka się nie uda tym trzecim atakiem. Mimo że ma 300 jednostek tu przewagi Emir, to nie sądzę, żeby dał radę. Jedyne, co może tu zrobić, to bardziej jakoś zblokować.
Chociaż Ryszard krzyczy i wycofuje.
Wydarzenia toczą się Skoro król musi się ale kim się musi.
Ale to i tak za mało. No właśnie, te jednostki zawsze u Ryszarda są na tyle mocne, że nie ma szans. Ale zamek mocno zniszczony, wszystkie farmy też zniszczone, tylko budynki na rudę zostały.
Jesteśmy atakowani.
To na pewno troszkę spowolni Ryszarda. Powinien się on odbudować, ale troszkę mu to zajmie. Okay, atakuje Ryszard, czwarty atak Ryszarda. 1120 jednostek, 1140 jednostek u Emira. Wygląda na to, że Emir się obroni. Tu też się zapowiada na tę chwilę na jakiś remis. Okej, katapulty zniszczyły, albo piknierzy zniszczyli tą wieżę i wszystkie jednostki ruszyły razem. Okej, dobra, tu jakaś blokada, one próbowały tędy przejść tą wieżą, ale wieża została odnowiona. I teraz, o, w sumie źle, bo mogły się fajnie zestakować, chociaż nadal są dobrze zestakowane. Jeszcze idą na dwie strony. Patrzcie, tam prawą stroną jest szansa.
Sprawy nie
O właśnie, to zestakowanie bardzo pomogło. Okej, kolejny pojedynek z Fryderykiem. Okej, był lag, wybiera się Fryderyk z atakiem, ale obawiam się, że tu będzie kolejny zły timing dla Emira, ponieważ Emir też jest bliski ataku i właśnie był lag, który sprawił, że Emir zaatakował. No i teraz co, mijanka. Czy będzie tak jak z Ryszardem, że się pokonają nawzajem? Nie, no nie ma opcji. Okej, armia Emira. Dobra, nawet mijanki nie musiało tu być.
Wiadomość od Emira.
Emir po prostu zostanie zniszczony.
Sprawy nie mają się dobrze. One
Więc Fryderyk tu miażdży bardzo szybko. Okay, kolejny pojedynek z Filipem. No zobaczymy, czy Filipowi udałoby się zblokować Emira? Ciekawe. I na razie sytuacja wygląda w ten sposób, że Filipowi udaje się coś tu przyjeżdżać, wyniszcza, ale to tylko przeważnie są jedne kamieniołomy. Maksymalnie dwa budynki uda się zniszczyć. No i potem przychodzą już arabscy zbrojni i na razie wygląda sytuacja tak, że Emir cały czas sobie spokojnie rekrutuje, ma już 500 jednostek, u Filipa tylko 180, więc może mieć Filip ciężko w obronie, jak tylko przyjdzie tu armia Emira. Okej, był lag, wybiera się armia Emira. 250, 230 już nawet jednostek tylko u Filipa, więc powinien sobie poradzić z tym Emir. Coś tam zbrojnych i pikinierów jest, ale nie na tyle raczej, żeby to... Bo jeszcze tam się gdzieś zaczyna rozchodzić, to w ogóle mu się nie uda.
Co król może jeszcze?
No, tu szybka wygrana dla Emira. Nie udało się Filipowi zblokować. Jej kolejny pojedynek z Wezyrem. Oj, z Wezyrem to powinien chyba sobie Emir poradzić. Okej, tu już ze startu widać jakąś mocną przewagę, zobaczcie. Katapulta podjechała, balista coś tam wyniszcza. 67 jednostek tylko u Wezyra, u Emira aż 260 jednostek, więc raczej jak tylko jeszcze ta balista by tak naprawdę podjechała kawałek dalej, podpaliła te domy, to już by było już, no już myślę, że po partii, a tak naprawdę jeszcze tu może Wezyr jakoś się z tego wyciągnie, ale patrząc na tę przewagę na tę chwilę będzie mu bardzo ciężko. Okay, wybiera się Emir z atakiem, 660 jednostek u Emira, 490 u Wezyra. Coś tam Wezyrowi udało się zrobić, ale czy to będzie wystarczająco na to, żeby się obronić? Oj, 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 jeszcze szybko podpalenie było. Ale na szczęście nie przeszło dla... Na szczęście dla Wezyra nie przeszło tam dalej. Bo tu już widziałem, jak ci łucznicy konni staną w płomieniach zaraz. A to by była duża strata dla Wezyra, oni są ważni w obronie.
Okej, przejście do wezyra zawsze się robi w miarę szybko. Okej, tu wygląda na to, że będzie, albo tutaj jeszcze. Okej, tych jednostek w sumie już dużo Emir stracił. Ale łucznicy konni, czy to wystarczy? Okej, tu jeszcze końcówka. Okej, wybronił się, ale ledwo. Praktycznie jest bez jednostek wezyr. Okej, wybiera się atak. No i tu do zblokowanego już wezyra. Nie ma tu na co liczyć. 38 jednostek tylko. Więc wezyr zostaje szybko pokonany. Nizar, kolejny przeciwnik. Okej, wybiera się atak Emira. 670 jednostek, 450 u Nizara, więc raczej przedostać się będzie ciężko. Jest tam mnóstwo łuczników. Jest ta zabójcza ścieżka. Tu jak była raz bitwa marszałka z Nizarem i mimo tego, że Nizar został zblokowany, miał tam z 350 łuczników, to był w stanie całą armię marszałka, 1000 zbrojnych był w stanie pokonać przez tą ścieżkę tutaj. Więc teraz ta armia Emira to będzie niczym tak naprawdę. Ale blokada może się pojawić, bo w tym zamku nie ma daleko zasięgu i te wieże w sumie tam nie mają zasięgu, tu również, tylko ta balista i ci łucznicy coś tam mogą postrzelać. Więc blokowany może zostać, ale czy Emir da radę w ogóle w późniejszym etapie pokonać? Jeszcze ma 3 próby, żeby przebić się tam do środka. Okej, był lag, atak numer 3. Najgorsze jest to, że są te bramy. W sensie tam jeszcze jest brama i tam brama, co sprawi, że te wszystkie jednostki na pewno nie ruszą. Okej, ale jest balista. Balista coś na pewno pomoże. Troszkę tam łuczników może pokonać, to na pewno ułatwi. Okej, została jedna brama. Jak tylko ona zostanie zniszczona, to te wszystkie jednostki powinny ruszyć. Czy asasyni dadzą rozwalić tą bramę? Oj, dobra, przyszły jakieś jednostki. Jest, no i wszystko rusza. No i teraz jest szansa. Ta balista naprawdę duże straty zadaje. Ta balista chyba ugra ten mecz. Nawet jeśli nie teraz, nie tym atakiem się uda, to następnym już na pewno. Bo mówię, u marszałka tam jak się wtedy marszałek bił, to było tam 350 jednostek, 400 i tam było dużo łuczników i nie miał marszałek jak się tego pozbyć i nie dał sobie rady. Kolejny pojedynek z szeryfem. Okej, wybiera się szeryf z atakiem. Emir ma 620 jednostek, też w sumie nie jest, nie brakuje mu jakoś dużo do ataku. Ale raczej w mijanki tu chyba nie będzie, bo jeszcze jednak troszkę brakuje, a szeryf już zaatakował, więc te jednostki Emir zaczyna tracić. Okej, przebił się szybko, ale raczej no, pałkarze sobie nie poradzą z taką ilością zbrojnych. Zobaczymy, okej, Emir wcale dużo nie stracił, teraz on będzie miał szansę na kontrę. Chyba że zostanie jeszcze podpalone na koniec, bo tu jakaś balista jest. Nie, dobra, już cofnięte zostały, okej. Okej, wybiera się Emir z atakiem, 460 jednostek u szeryfa. No właśnie, ale pożar, tak myślałem, że będzie pożar, bo Emir ma tą balistę. Prawda, Emir pewnie też straci swoje jednostki, ale wydaje mi się, że to będzie już blokada. Czemu te jednostki w ogóle tam nie niszczą? No właśnie, co ja wam mam przypominać? Coś tam jeszcze przejdzie, no i to też wytraci szeryf w sumie.
Okej, po ataku, no odbudować w teorii ma się szansę, nie wszystko zostało zniszczone, ale zostanie spowolnione, a jak jeszcze tu zostaną jakieś katapulty czy balisty i będą cały czas blokować, to Emir zdążył tu zbierać kolejną armię i będzie już raczej po szeryfie. Okej, wybiera się atak Emira, pokażę wam, co zrobił Emir z zamkiem szeryfa. Rozwalił go całkowicie. Tu jeszcze cały czas szeryf walczy, żeby coś odbudować, ale no nie ma już szans. Więc Emir zmasakrował szeryfa, nie powiem. I przedostatni pojedynek z marszałkiem. Zobaczymy, czy Emir sobie poradzi z marszałkiem, czy będzie na tyle w stanie go szybko zraszować, że marszałek nie zrobi takiej dużej ilości zbrojnych do obrony. Okej, marszałkowi udaje się co chwilę podjeżdżać i w miarę tam wyniszcza te kamieniołomy. Spowolnił dość na tyle Emira, że ma Emir 630 jednostek, marszałek ma 330, więc nawet jak teraz wydaje mi się Emir zaraz zaatakuje, to nie będzie w stanie raczej przejść przez taką ilość zbrojnych, jaką ma marszałek. No i zobaczymy, ile się uda Emirowi zdziałać. Chyba żeby mu się udało może podpalić albo jakąś balistę tu ustawić, żeby co chwilę właśnie wybijała te jednostki, to może jeszcze. Ale tak, to będzie ciężko. Łucznicy sami już duży damage robią, mocno bijają te jednostki. A co dopiero jeszcze przebić się przez tam przynajmniej 200 zbrojnych. Marszałek tak naprawdę... Okej, dobra, ta końcówka mocno tutaj. 150 jednostek przynajmniej stracił, 180, to jednak dobre straty, to może się uda kolejnym atakiem. Okay, wybiera się kolejny atak Emira, ale jak możemy zobaczyć u marszałka prawie 500 jednostek, więc nie ma szans Emir teraz tym bardziej coś tu zrobić. A najlepsze jest to, że jak mało marszałek tak naprawdę straci przy tym ataku, to on będzie mógł zaatakować, no i później może się okazać, że wygra, tak jak nieraz już to pokazał. Łucznicy dość mocno biją te jednostki znowu. Zbrojni jak wyjdą, to będą na tyle zestakowani, że ci rozciągnięci arabscy zbrojni naprawdę nic nie będą tu w stanie zrobić. Okej, dobra, coś tam, no 150 jednostek straconych. 200, no 200 jednostek prawie straconych. Okej, wybiera się marszałek z atakiem. 580 jednostek u marszałka, 930 u Emira. Emir też wcale mało nie ma, może się wybronić. Zobaczymy, czy uda się tej armii zbrojnych zestakować na tyle dobrze, żeby pokonać całą armię Emira. Wygląda na to, że nie. Okej, no i teraz Emir znowu będzie miał szansę. Okay, wybiera się Emir z kolejnym atakiem. 425 jednostek u marszałka, 1150 u Emira. Więc powinien się chyba marszałek znowu wybronić. Chyba że jakoś ci zbrojni mocno się zaczną rozchodzić, to może wtedy mu się nie uda. I też balista teraz zadaje dość spore straty. Okej, w miarę coś tam wybija.
O tyle, że ten atak jest, mówię, mocno rozciągnięty, tak samo jak u opata. Ale tam ci tak, troszkę wyjdą, troszkę wracają, więc może i to by się udało. O właśnie, marszałek zaczyna już krzyczeć. Jednostek coraz mniej, końcówka dobrze zestakowana. Chyba się uda. Udało się. Okej, no i ostatnim przeciwnikiem jest oczywiście Opat. Zobaczymy, czy z Opatem też sobie Emir poradzi. Okej, no i spójrzmy, tu się robi duża przewaga. 650 jednostek już u Opata, a Emir 280. Co prawda wiadomo, mnisi to ponad tam pewnie połowa armii, ale i tak oni zestakowani są dość mocni, więc zobaczymy, czy prawie dwukrotna przewaga, no nawet jest już dwukrotna, nawet troszkę więcej przewaga, czy to wystarczy? Czy będziemy mieli tu jeszcze jakiś dłuższy pojedynek? Okej, dużo już strat, 200 jednostek straconych. Jest przejście. Dobrze zestakowani, oj, na luzie, bez problemów. Okej, a zatem to by było na tyle. Test Emira zakończone. Wynik wcale nie taki zły. 8 wygranych, chyba 6 porażek i 1 remis, więc wynik na tę chwilę wydaje mi się dobry. Ta końcówka była bardzo dobra. Wygrana z Nizarem, wygrana z Filipem, wygrana z Szeryfem. Dużo tam pod koniec powygrywał, więc nadrobił te wszystkie stracone do tej pory pojedynki. No i to by było na tyle. W następnym odcinku z testu będziemy testować Nizara. Więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro o 10:00. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.